Wyobraź sobie, że budzisz się sama w tanim hotelu w centrum Warszawy, a obok ciebie śpią twoje dwie małe córeczki. Kasia ma 8 lat, Zuzia 6. Twój mąż zniknął w nocy, zabierając wszystkie pieniądze, dokumenty i zostawiając tylko kartkę: żegnaj, jesteście bankrutem, nie stać mnie na was trzech. Myślał, że zostawił mnie samotną matkę z dziećmi, zrujnowaną, bez grosza przy duszy. Ale nie wiedział jednej rzeczy. Cześć, nazywam się Magdalena Nowak, mam dwoje dzieci i to jest historia o tym, jak mój własny mąż próbował nas zniszczyć, a ja stałam się milionerką. To nie jest fikcja. To prawdziwa historia z Polski, która pokazuje, że czasami największa zdrada może stać się największym błogosławieństwem dla całej rodziny. Zostańcie do końca, bo to, co zrobiłam mu w zemstę, przeszło najśmielsze oczekiwania.
Cześć wszystkim. Nazywam się Magdalena i muszę opowiedzieć wam historię, która kompletnie zmieniła moje życie i życie moich córek. 12 lat temu wyszłam za mąż za Pawła Nowaka. Poznaliśmy się na uniwersytecie w Krakowie. On studiował biznes, ja psychologię. Był czarujący, ambitny, pełen marzeń. Mówił, że zbudujemy razem wspaniałe życie, że nasze dzieci będą miały wszystko, czego my nie mieliśmy. I rzeczywiście, przez pierwsze lata wszystko wyglądało idealnie. Paweł założył małą firmę budowlaną. Ja pracowałam jako psycholog w szkole. Gdy urodziła się Kasia, wzięłam urlop macierzyński, potem przyszła na świat Zuzia. Paweł nalegał, żebym została w domu. Dzieci potrzebują mamy, a ja zarabiam wystarczająco dla nas wszystkich. Mieszkaliśmy w ładnym domu na przedmieściach Krakowa. Dziewczynki chodziły do prywatnego przedszkola, jeździliśmy na wakacje do Chorwacji. Z zewnątrz wyglądaliśmy jak idealna polska rodzina z klasy średniej. Ale prawda była zupełnie inna. Ja tego nie wiedziałam, ale Paweł już wtedy zaczynał kraść. Nie naszą firmę, nas, swoją żonę i swoje córki.
Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się około 3 lat temu. Paweł zaczął częściej wyjeżdżać służbowo. Warszawa, Gdańsk, Wrocław. Zawsze miał jakieś ważne spotkania, kontrakty do podpisania. Skarbie, wiesz, jak to jest w biznesie, mówił, gdy pytałam, dlaczego wraca coraz później. Muszę budować kontakty, dbać o przyszłość naszych dziewczynek. Zaczął też dostawać tajemnicze telefony. Gdy dzwonił telefon wieczorem, wychodził na balkon albo do drugiego pokoju. To klient z Niemiec, tłumaczył. Różnica czasowa, wiesz. Ale najgorszym sygnałem były pieniądze. Nasze wspólne konto zaczęło topnieć, a Paweł tłumaczył, że to inwestycje w rozwój firmy. Gdy chciałam zobaczyć dokumenty, mówił: nie martw się o to, kochanie. Ty zajmij się dziećmi, ja zajmę się interesami.
Kasia zaczęła pytać, dlaczego tata już nie gra z nią w piłkę w weekendy. Zuzia płakała, że tata nie czyta jej bajek przed snem. A ja? Ja wierzyłam, że wszystko robi dla nas. Jak bardzo się myliłam.
15 września 2023 roku, tej daty nigdy nie zapomnę. Paweł przyszedł do domu podekscytowany. Magda, mam dla nas niespodziankę. Jedziemy na weekend do Warszawy. Ty, ja i dziewczynki. Romantyczny wyjazd dla całej rodziny. Kasia i Zuzia były zachwycone. Warszawa to dla nich była wielka przygoda. Spakowałam nasze rzeczy, dziewczynki nie mogły zasnąć z podniecenia. Przyjechaliśmy do hotelu Centrum przy ulicy Marszałkowskiej. Nie był to luksusowy hotel, ale dla dziewczynek każdy hotel był jak pałac. Pokój był mały, jedno duże łóżko dla nas, rozkładana sofa dla dzieci. Wieczorem poszliśmy na spacer po Starym Mieście. Paweł był dziwnie milczący, ale myślałam, że to przez zmęczenie. Dziewczynki były szczęśliwe. Kupiliśmy im lody, zrobiliśmy zdjęcia przy kolumnie Zygmunta. W nocy położyliśmy córki spać na sofie, a my poszliśmy do łóżka. Paweł objął mnie i powiedział: kocham was bardzo, pamiętaj o tym zawsze. Obudziłam się o 6 rano. Paweł zniknął. Na stoliku leżała kartka. Magda, nie mogę już tego ciągnąć. Jesteście bankrutem. Nie stać mnie na was trzech. Nie szukajcie mnie. Paweł. Dziewczynki jeszcze spały. Sprawdziłam jego rzeczy, wszystkie zniknęły. Moja torebka była pusta. Dokumenty, karty, pieniądze, wszystko zabrał. W tym momencie myślałam, że to koniec naszego życia.
Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było zadzwonienie do banku. Musiałam to robić po cichu, żeby nie obudzić dziewczynek. Nie chciałam, żeby zobaczyły mamę płaczącą. Dzień dobry, chciałabym sprawdzić stan naszego konta wspólnego. Pani Nowak, niestety konto zostało wczoraj całkowicie opróżnione. Ostatnia operacja to wypłata 150 tysięcy złotych o godzinie 23:47. 150 tysięcy złotych. Wszystkie nasze oszczędności. Pieniądze, które zbieraliśmy na przyszłość dziewczynek, na ich studia, na nasz dom. Ale to nie było wszystko. Gdy zadzwoniłam do naszego prawnika, dowiedziałam się czegoś jeszcze gorszego. Pani Magdo, muszę pani powiedzieć coś bardzo przykrego. Pan Paweł sprzedał państwa dom. Użył pełnomocnictwa, które pani mu dała przed 3 laty do załatwiania formalności z bankiem. Prawnie wszystko było w porządku. Nasz dom. Dom, w którym dorastały moje córki, gdzie Kasia stawiała pierwsze kroki, gdzie Zuzia nauczyła się jeździć na rowerze. Sprzedany. Za nasze plecami. Zostałam z niczym. Z dziećmi na rękach, bez domu, bez pieniędzy, w tanim hotelu w obcym mieście.
Ale Paweł nie wiedział jednej rzeczy.
Gdy dziewczynki się obudziły, musiałam być silna. Nie mogłam pokazać im, że mama się boi, że nie wie, co robić. Gdzie tata? Zapytała Kasia. Tata musiał wyjechać w pilnych sprawach służbowych, ale my zostaniemy w Warszawie jeszcze kilka dni, będziemy zwiedzać. Zuzia była podekscytowana, Kasia trochę nieufna, była już wystarczająco duża, żeby wyczuć, że coś się dzieje. Tego dnia, gdy dziewczynki bawiły się w hotelowym pokoju, ja myślałam o naszej przyszłości. I wtedy przypomniałam sobie o czymś, o czym nigdy nie mówiłam Pawłowi. 3 lata temu zmarła moja babcia Władysława. Zostawiła mi w spadku mały drewniany domek w górach, niedaleko Zakopanego. To był stary dom z lat 60., bez centralnego ogrzewania, z przestarzałą instalacją. Paweł widział go raz i powiedział: po co ci ta rudera? Sprzedaj to i kup sobie coś sensownego. Ale ja nie sprzedałam. Ten dom miał dla mnie wartość sentymentalną. Babcia mówiła zawsze: Magduś, ten dom będzie twoją asekuracją na czarną godzinę. Pamiętaj o tym. Myślałam, że to tylko stary dom bez wartości. Nie miałam pojęcia, jak bardzo się myliłam.
Następnego dnia wzięłam dziewczynki i pojechałam do babcinego domu. To będzie nasza nowa przygoda, powiedziałam im, zamieszkamy u prababci w górach. Dom wyglądał jeszcze gorzej niż pamiętałam. Wilgotny, zimny, bez prądu, licznik został odłączony za nieopłacone rachunki. Ale był nasz. Jedyne miejsce na ziemi, które pozostało naszą własnością. Pierwszą noc spędziliśmy przy kominku. Dziewczynki myślały, że to świetna zabawa. Kemping w domu, jak to nazywały. Ja płakałam po cichu, gdy już zasnęły. Trzeciego dnia postanowiłam posprzątać piwnicę. Babcia zawsze mówiła, że tam jest tylko gruz i stare śmieci, ale chciałam zrobić z tego pokój dla dziewczynek. I wtedy go znalazłam. Za starą szafą, ukryty pod gruzem i deskami, stał mały metalowy sejf. Nie był zamknięty, prawdopodobnie kłódka pękła od wilgoci. W środku była plastikowa torba z dokumentami. Akty własności, dokumenty prawne i mapa. Babcia nie tylko posiadała ten dom, była właścicielką całego wzgórza, na którym dom stał. 15 hektarów ziemi kupionych w latach 70. za symboliczne pieniądze od Skarbu Państwa. Ale najważniejszy był ostatni dokument, ekspertyza geologiczna z 1995 roku. Na naszej ziemi znajdowały się złoża rzadkich minerałów potrzebnych do produkcji baterii elektrycznych. W latach 90. nie miały żadnej wartości, ale w 2023 roku W 2023 roku były warte fortunę.
Następnego dnia poszłam do prawnika w Zakopanem. Zabrałam ze sobą wszystkie dokumenty z sejfu. Proszę pana, chciałabym sprzedać prawa do wydobycia na mojej ziemi. Prawnik był sceptyczny, dopóki nie zobaczył ekspertyzy geologicznej. Wtedy jego oczy się rozszerzyły. Pani Nowak, czy pani zdaje sobie sprawę, ile to może być warte? Nie zdawałam sobie sprawy, dopiero gdy przyszedł pierwszy kupiec, reprezentant niemieckiej korporacji zajmującej się wydobyciem, dowiedziałam się prawdy. 12 milionów złotych. Tyle oferowali za prawa do wydobycia. Ale ja nie sprzedałam od razu. Najpierw zrobiłam coś innego. Wynajęłam prywatnego detektywa. Chciałam wiedzieć, gdzie jest Paweł, co robi z naszymi pieniędzmi i, najważniejsze, z kim uciekł. Bo byłam pewna, że nie uciekł sam. Detektyw potrzebował tylko tygodnia. Paweł mieszkał w luksusowym apartamencie w Gdyni z 23-letnią blondynką imieniem Natalia. Poznał ją 2 lata temu, wynajmował jej mieszkanie, kupował samochody, biżuterię. Wszystko za nasze pieniądze. Wtedy podpisałam umowę z Niemcami. 12 milionów złotych zostało przelanych na moje nowe konto. I wtedy zaczęła się prawdziwa zemsta.
Wykorzystałam część pieniędzy, żeby wynająć najlepszego prawnika w Polsce. Pozwałam Pawła o zwrot ukradzionych środków, o alimenty dla dziewczynek i o odszkodowanie za sprzedaż domu bez mojej świadomej zgody. Ale to nie wszystko. Dowiedziałam się, że jego firma była finansowana naszymi wspólnymi pieniędzmi, pieniędzmi, które ukradł żonie i córkom. Z pomocą prawnika udało mi się wykazać, że zgodnie z prawem połowa tej firmy należy do mnie. Gdy Paweł dostał pozew sądowy, próbował się ze mną skontaktować. Dzwonił, pisał SMS-y, błagał o spotkanie. Magda, możemy to załatwić polubownie, przecież mamy dzieci, nie niszcz mi życia. Ale było już za późno. Sąd przyznał mi rację w każdej sprawie. Paweł musiał zwrócić wszystkie pieniądze plus odsetki, płacić wysokie alimenty i oddać połowę swojej firmy. A jego młoda kochanka zostawiła go, gdy dowiedziała się, że jest bankrutem. Dziś mieszkam z Kasią i Zuzią w pięknym domu, dziewczynki chodzą do najlepszych szkół, a ja założyłam własną fundację pomagającą kobietom, które znalazły się w podobnej sytuacji jak ja. A Paweł? Paweł pracuje teraz jako sprzedawca w sklepie budowlanym. Czasami przychodzi zobaczyć córki, ale dziewczynki pamiętają, że zostawił je w hotelu. Zaufanie, gdy raz się straci, trudno odbudować. Co myślicie? Czy moja zemsta była sprawiedliwa? Czy Paweł zasługiwał na drugą szansę? Czy postąpiłam słusznie? A może w podobnej sytuacji zrobiłyby coś innego?
Koniecznie zostaw komentarz i podziel się swoją opinią. Czy gdybyś był na moim miejscu, też byś się zemścił tak brutalnie? Subskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych prawdziwych historii o tym, jak kobiety walczą o swoje prawa. W następnym filmie opowiem wam historię mojej przyjaciółki, która odkryła, że jej mąż przez 15 lat prowadził podwójne życie, miał drugą rodzinę w innym mieście. To, co z nim zrobiła, przejdzie wasze najśmielsze oczekiwania. Do zobaczenia!